Dziesiątego października. Najlepszy fragment Biblii. Bóg ustanowił Jezusa jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną przez wiarę, dla okazania sprawiedliwości swojej przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do przedtem popełnionych grzechów. Dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, aby On sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa. List do Rzymian trzy, dwudziesty piąty i dwudziesty szósty. Wersety dwudziesty piąty i dwudziesty szósty trzeciego rozdziału listu do Rzymian mogą być najważniejszymi wersetami w Biblii. Bóg jest całkowicie sprawiedliwy, a usprawiedliwia bezbożnego. Naprawdę, sprawiedliwy sędzia uniewinnia winnego. Nie jedno albo drugie, ale obie te rzeczy. Uniewinnia winnego, lecz nie jest winny, gdy to czyni. To jest najwspanialsza wiadomość na świecie. Bóg Jezusa, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w Nim stali się sprawiedliwością Bożą. Drugi Koryntian pięć, dwadzieścia jeden. On bierze na siebie nasz grzech. My bierzemy Jego sprawiedliwość. Przez zesłanie Syna swego w postaci grzesznego ciała, ofiarując je za grzech, potępił grzech w ciele. Rzymian osiem trzy. W czyim ciele? W ciele Chrystusa. Czyj grzech jest potępiony w tym ciele? Nasz. Co w takim razie z nami? Nie ma żadnego potępienia. Chrystus grzechy nasze sam na ciele swoim poniósł na drzewo. Pierwszy Piotra dwa, dwadzieścia cztery. Chrystus raz za grzechy cierpiał, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was przywieść do Boga. Pierwszy Piotra trzy, osiemnaście. Jeśli wrośliśmy w podobieństwo Jego śmierci, wrośniemy również w podobieństwo Jego zmartwychwstania. Rzymian sześć, pięć.
Jeśli najbardziej przerażającą wiadomością na świecie jest to, że zasłużyliśmy na potępienie od naszego Stwórcy i że jest On zobowiązany przez swój własny sprawiedliwy charakter, aby zachować wartość swojej chwały przez wylanie swojego gniewu na nasz grzech, to najlepszą nowiną, Ewangelią na całym świecie jest to, że Bóg ustanowił i wprowadził w życie drogę zbawienia, która również podtrzymuje wartość Jego chwały, cześć Jego Syna i wieczne zbawienie Jego wybranych. Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników.